Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny update Armii Imperium. Dzisiaj mam w planach zrobić mały update'ik trzech minifigurek, jak praktycznie zawsze. Mogę Wam pokazać drugą część, która świeci mega dużymi pustkami w porównaniu z tym. Przepiękne minifigurki. Tutaj zmieniłem ustawienie, tam też. Tutaj dojdzie jeden chyba scout. Z tego co pamiętam, zaraz sprawdzę. Ale dobrze, nie ma co przedłużać i zaczynajmy. Najpierw mamy takie jedno miejsce, które ekstra świeci pustką, czyli takiego pilota. Tutaj dochodzi nam jedna starsza wersja. Ten z gazetki, ten nie pamiętam, z jakiego zestawu jest, ale jest po prostu ogólnie starszą jego wersją. Ale przenieśmy się nieco na tył. Konkretniej tutaj. Tutaj przychodzi, albo w sumie nie. Co, co ja teraz robię? Na chwilkę wejdę, by to odmierzyć. Tak. I tak to będzie wyglądać. Tutaj mam w planach dać tą nowszą wersję i ona tak pójdzie, tak samo jak ta. Um, ale dobrze, na tej płytce to już by było na tyle z tej płytki. Czas na ostatnią rzecz, czyli skauci. Jak widzimy, mamy ich dziesięć plus dwóch z Hoth. Dochodzi nam taki starszy ziutek. To jest jedna z pierwszych wersji, więc ułóżmy ją. O. Czy tak go widać? Nie. Tutaj go mamy. No i tak to by wyglądało ten update. Poza tym zrobiłem sobie jeszcze takie płytki. Gdzie na przykład mamy musztardę, Dartha Maula, Dartha Vadera z kalendarza i Palpatina oraz bez łzań Luke'ego Vadera. To jest ten z pojedynku e, Obi-Wana Kenobiego z Vaderem. Z tego zestawu. Z filmu Obi-Wan Kenobi. No więc to by było wszystko z tej armii. Na chwilkę będzie takie może przerwanie. Tak wygląda to z góry.
No i tak to by wyglądało. Jeszcze przepraszam za mój głos, ale jestem trochę przeziębiony. No. Więc tak to by się prezentowało. Jeszcze takie małe plany. Tutaj planuję sobie dokupić jeszcze jednego starszego albo ewentualnie nowszego. Na pewno sobie jeszcze jednego tutaj domówimy. Sand Trooperzy na pewno się pojawią. Pilotów chciałbym sobie pociągnąć dalej. Tutaj ewentualnie Inferno Squad. Albo Death Trooperzy, tutaj Scarif Trooperzy, różnie ja mam to zaplanowane. No niedługo może nawet jakieś inne szturmowcy się pojawią. Może za niedługo update klonów. No, więc tak to by się prezentowało. Dziękuję wam za wszystko, za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.